Młodego Polaka by nie złapał. A tu już czas 2 minut włączony dla zawodników startujących w wyścigu numer 8, czyli wjeżdżamy na półmetek dziewiątej kolejki Elitserien w Eskilstunie i znowu zobaczymy Pawła Przedpełskiego. Teraz już oczywiście nie odważymy się prognozować, co też Paweł może osiągnąć, a czego osiągnąć nie może. Startuje w parze z PK-em, z Peterem Karlssonem, a ich przeciwnikami będą Jakob Torsell i Janusz Kołodziej, czyli mamy dwóch Polaków w wyścigu numer 8. Janusz Kołodziej pojedzie z tego najkorzystniejszego jak na razie czwartego pola. W dotychczasowych 7 wyścigach zawodnicy z czwartego pola wygrywali aż trzykrotnie, więc Janusz na dobrej drodze do sukcesu. Dwa razy wygrywali zawodnicy z trzeciego pola, po razie z pierwszego i drugiego. Paweł Przedpełski, 3 punkty na jego koncie w dwóch startach i Peter Karlsson kontra Jakob Torsell, który do tej pory zdobył 2 punkty, podobnie jak Karlsson i Janusz Kołodziej, o czym wspominaliśmy, swój pierwszy wyścig wygrał. Janusz przy płocie w białym kasku, obok niego w czerwonym Peter Karlsson, Jakob Torsell i Paweł Przedpełski, czyli czołówka juniorów Polski i Szwecji. Paweł Przedpełski i Jakob Torsell, wspominaliśmy już o tym, że nie będą mogli się zmierzyć w półfinale drużynowych Mistrzostw Świata Juniorów w piątek w Motali, no bo Pawła Marek Cieślak nie powołał, no chyba że pan Marek jeszcze zmieni zdanie, jeżeli Paweł będzie w Eskilstunie startował tak, jak przed chwilą to widzieliśmy. Zobaczymy. Przedpełski, Torsell, Peter Karlsson, Janusz Kołodziej. Start do wyścigu numer 8 w Eskilstunie. Kto będzie najszybszy tym razem? Taśma poszła w górę, świetnie Kołodziej z czwartego pola, nieźle też Paweł Przedpełski, ale Kołodziej zdołał go zamknąć. Janusz Kołodziej mknie do przodu. Przedpełski drugi, trzeci Peter Karlsson, czwarty jest Jakob Torsell. Paweł Przedpełski będzie próbował kąsać Kołodzieja przy krawężniku. Świetnie tam wyszedł ostro Przedpełski, ale Kołodziej był już napędzony przy płocie i raczej Pawełek nic mu tutaj nie zrobi. Janusz Kołodziej pierwszy, drugi Przedpełski, trzeci Karlsson, który musi uważać na czyhającego z tyłu Jakoba Torsella, który teraz wygina się mocno na swoim motocyklu, szukając prędkości. Pierwszy Kołodziej, drugi Paweł Przedpełski. Dynamiczna sylwetka młodziutkiego Polaka, 19-letniego. Janusz Kołodziej jednak już powiększa przewagę. Wydawało się po starcie, że Pawełek znajdzie być może receptę na Kołodzieja, ale teraz już Janusz jest zdecydowanie z przodu. Paweł też już raczej nie sposobi się do ataków. Spokojnie jedzie, ogląda się jeszcze, czy Peter Karlsson jest na trzecim miejscu. Jest 45-letni Szwed na trzecim miejscu i będziemy mieli remis 3-3 w wyścigu numer 8, chociaż tam jeszcze i Jakob Torsell miał ochotę ponaciskać do końca. 3-3, 25-23 dla Elit Vetlandy po 8 wyścigach w Eskilstunie.
Nie dziwię się, że takie chęci miał Jakob Thorssell, by zmusić do błędu Petera Karlssona. Widać było, że z każdym kolejnym przejechanym metrem, z każdym kolejnym przejechanym okrążeniem wyraźnie doświadczony Szwed słabł. Wyciskał wszystko, co mógł z tego wyścigu, bronił się zaciekle przed tymi atakami, wykorzystując znajomość toru i to, że łatwo bronić się jadąc bardzo ciasno, bardzo blisko wewnętrznej części toru. No i to się Karlssonowi powiodło. Thorssell nie był w stanie go ugryźć, nie był w stanie go wyprzedzić, tak samo jak Paweł Przedpełski nie był w stanie na dystansie zagrozić bezapelacyjnie najlepszemu jak na razie zawodnikowi tego spotkania, czyli Januszowi Kołodziejowi. To wprawdzie dopiero drugi wyścig z jego udziałem, ale to, z jaką przewagą wygrywa, to jak fantastycznie przygotowany ma motocykl, właśnie predestynuje nas do tego, by stwierdzić, że to jest najlepszy zawodnik tego spotkania.
A tutaj zwycięzca tego wyścigu numer 8, Janusz Kołodziej. Za chwilę wyścig numer 9 i w nim po raz drugi.